W styczniową noc śpiewa wiatr w kominie, bo śmierć schował skrzypce w futerale snów. W styczniową
W Młodzieżowym Domu Kultury na Osiedlu Stałym odbył się koncert noworoczny w wykonaniu uczniów Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia imienia Grażyny Bacewicz.
Oprócz uczniów szkoły muzycznej w koncercie karnawałowym wezmą udział osoby zaproszone, uczniowie z Jaworznickiej Fabryki Talentów oraz nasza zdolna jaworznicka wokalistka Martynka Pluta wraz z panem Eugeniuszem Puchalskim.
Oczywiście duża ilość prób, poświęcenie, pasja, to wszystko przekłada się na to, że maluchy, te młodsze i nieco starsze, mogą dzisiaj wystąpić na scenie tego pięknego Domu Kultury. Oczywiście mamy dzisiaj do czynienia i z prawdziwymi maluszkami, czyli pierwszo-drugoklasiści, ale mamy też już powiedzmy weteranów kończących naszą szkołę.
Zanim na scenie pojawili się najmłodsi, wystąpiła Martyna Pluta, która zaśpiewała utwory Alicji Dudek.
Maciejka tuli się pod płotem, powój rozwiesił sieć zieloną, słonecznik skłania się ku malwom, szepcząc im coś słonecznikowo.
To jest bardzo duże wyzwanie, szczególnie że jestem absolwentką tej szkoły i mimo że jest tutaj jak w rodzinie, czuję się tutaj bardzo dobrze, to jednak jest to zawsze mały stresik.
Muzykę do twórczości pani Alicji skomponował Eugeniusz Puchalski. Na scenie prezentowali się również uczniowie Fabryki Talentów.
Przygotowywałyśmy dwie kolendy. No, bardzo się starałyśmy. Będziemy grać razem w duecie, to każdy wie. No, będziemy się starać, aby się udało bardzo ładnie zagrać.
Co to za utwór i czy on jest w ogóle trudny?
On jest, no, nie trudny, ale staramy się, żeby on był jak najlepszy. I nazywa się Hola Hola Pasterze z Pola i Jezusa Narodzonego.
Z występu jest zadowolony dyrektor Państwowej Szkoły Muzycznej Wacław Dzierwa, który podkreślał, że po raz pierwszy uczniowie mieli okazję wystąpić w nowo wyremontowanej sali Młodzieżowego Domu Kultury. Sami uczniowie mocno przeżywali swój występ. Na publiczności zasiadły całe rodziny, które przysłuchiwały się ich występom.